Samael jest postacią, która wzbudza wiele emocji i kontrowersji w różnych tradycjach religijnych. Oto bardziej szczegółowe omówienie jego roli i znaczenia w kilku kontekstach. W judaizmie Samael często jest utożsamiany z aniołem śmierci, ale również z aniołem, który pełni funkcję oskarżyciela. W księdze Hekalot, która jest częścią literatury mistycznej, Samael jest opisany jako anioł, który ma kontrolować dusze grzeszników. Jego rola w tym kontekście polega na przeprowadzaniu dusz do piekła, co czyni go postacią złożoną, niekoniecznie całkowicie złą, ale raczej pełniącą funkcje porządkowe w boskim planie. W gnostycyzmie Samael często przedstawiany jest jako demiurg, czyli stwórca materialnego świata, który jest postrzegany jako zły lub niedoskonały. Gnostycy wierzyli, że prawdziwy Bóg jest transcendentny i wykracza poza materialny świat. Samael jako demiurg jest postrzegany jako istota, która jest ignorantem, nieświadoma wyższej rzeczywistości duchowej. W tej tradycji Samael jest często utożsamiany z ciemnością i iluzją, a jego imię tłumaczone jest jako ślepy Bóg. Samael pojawia się również w literaturze i kulturze popularnej, często jako symbol zła lub tajemniczości. W niektórych dziełach fikcyjnych jest przedstawiany jako antagonistyczna postać, która jest związana z magią, czarami lub mrocznymi siłami. Jego wizerunek często wykorzystuje motywy związane z upadłymi aniołami, co nadaje mu dodatkową głębię i mroczną aurę. Samael jest postacią symbolizującą dualizm, zarówno dobra, jak i zła. Jego imię i natura mogą być interpretowane jako przypomnienie o złożoności ludzkiej natury oraz o istnieniu sił, które działają zarówno w kierunku chaosu, jak i porządku. To sprawia, że Samael jest fascynującym tematem do badań w kontekście teologii, filozofii i psychologii. Wszystkie te aspekty sprawiają, że Samael jest postacią niejednoznaczną i wielowymiarową. Jego obecność w różnych tradycjach religijnych i kulturowych odzwierciedla złożoność ludzkiego pojmowania dobra i zła, a także poszukiwanie sensu w otaczającym świecie. Zasubskrybuj ten kanał, aby poznać więcej tajemniczych i fascynujących legend, o których słyszeli tylko nieliczni. Zostaw like i napisz w komentarzu, jeśli materiał Ci się spodobał. I pamiętaj, oni są wśród nas.